Pokój i dobro. Zapraszam wszystkich na Festiwal Kultury Chrześcijańskiej Rób to, co kochasz do Leżajska. 25 marca, 7 kwietnia 2019 roku. Leżajsk na 2 tygodnie zamieni się w wielką stolicę kultury chrześcijańskiej.
Aż przyjdzie znów. Nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego. Głosimy, aż przyjdzie znów. Bo Chrystus Jezus skałą serca mego odsunął kamień serce z ciała.
Na nasz Festiwal Kultury Chrześcijańskiej zaprosiliśmy fantastycznych gości. Nie sposób ich wszystkich wymienić, ale kochani, zobaczcie sami, jakie oni kierują zaproszenie do każdego z nas.
Cześć moi drodzy, z tej strony Jasiek Mela. Bardzo gorąco zapraszam na kolejną edycję Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej w Leżajsku, którego już tradycyjnie organizatorami są ojcowie Bernardyni. 27 marca, jakoś pewnie popołudniową porą, ja będę miał okazję wygłosić swoje krótkie świadectwo życia na temat różnych upadków, ale i tego, jak Pan Bóg mnie z tych różnych trudności w życiu podnosił.
Witaj, Marek i Adriana.
Zaręba.
Zapraszamy Cię na wyjątkowe spotkanie do Leżajska, Tydzień Kultury Chrześcijańskiej, już 29 i 30 marca. My będziemy tam z Tobą.
Nazywam się Tomek Kabis i serdecznie zapraszam do wspaniałego świata iluzji podczas Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej w Leżajsku.
Na Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej Rób to, co kochasz nie może zabraknąć Ciebie. W imieniu organizatorów tego festiwalu, a więc Franciszkańskiego Ośrodka Kultury i Klasztoru Ojców Bernardynów w Leżajsku, bardzo serdecznie każdego z Was zapraszam do Leżajska. Rób to, co kochasz. 25 marca, 7 kwietnia. Pokój i dobro.